Dziś w sposób szczególny chcemy powierzać mu zmarłego Stanisława Dyktę, wieloletniego wychowawcę, harcmistrza, komendanta szczepu harcerskiego w Michałkowicach. Miałby w tym roku dziewięćdziesiąt pięć lat. Niewiele mniej lat od niego liczy drużyna harcerska michałkowicka, osiem lat mniej. Gromadzą się dzisiaj wokół ołtarza Jezusa Chrystusa przedstawiciele, można powiedzieć, wszystkich pokoleń tej drużyny. Chcemy razem wielbić Pana Boga, chcemy być na nowo wierni prawu harcerskiemu, przyrzeczeniom harcerskim. W tej atmosferze spotykamy się w gronie nie tylko harcerzy, ale tych wszystkich, którzy są z harcerzami związani, są im bliscy.
Droga Pani Różo, Szanowni Państwo, druhowie. Historia trwa nadal. Od pewnego czasu obserwujemy u nas powrót w naszym mieście do epoki bohaterów. Łatwo być bohaterem podczas wojny. Zdecydowanie trudniej być bohaterem w czasach pokoju. I takim bohaterem właśnie był druh Stasiu, o którym tak pięknie mówicie. W dzisiejszych czasach w Polsce, w Siemianowicach, w jego ukochanych Michałkowicach takie słowa jak Bóg, honor, ojczyzna są to słowa szalenie ważne dla niego i dla nas wszystkich. Druhu nasz kochany, myślę, że możesz być szczęśliwy, bo oto po tylu latach tutaj, jak spoglądasz na nas z góry, widzisz swoich wychowanków. Jakaż może być piękniejsza nagroda dla ciebie, właśnie jak nie szacunek swoich wychowanków, naszych mieszkańców Siemianowic i szczególnie Michałkowic. Ale drodzy Państwo, nie najważniejsze tu jest przemówienie prezydenta. Prezydent jest tutaj nieważny.
Ja tylko się będę starał te wartości, o których mówił druh, dalej kultywować w naszym mieście. Najważniejsza jest pani Róża dzisiaj i myślę, że w imieniu swoim i państwa, zanim dokonamy tego wspaniałego czynu, to bym poprosił pani Różo o zabranie głosu.
Będzie mi trudno dzisiaj cokolwiek powiedzieć, bo emocje odbiera, odbierają mi, mi głos. Ja chciałam przede wszystkim powiedzieć, że cieszymy się z tego, że działalność druha Dykty, mojego męża, została dostrzeżona i, i dzisiaj uhonorowana. Chciałam y, z tego miejsca podziękować przede wszystkim radnym pod kierownictwem pana przewodniczącego Adama Cebuli za jednogłośne podjęcie uchwały o nadaniu parkowi naszemu imienia harcmistrza Stanisława Dykty. Chciałam serdecznie podziękować panu prezydentowi za, za, za osobiste zaangażowanie się, za przyjęcie patronatu nad tą uroczystością. No myślę, że wypada podziękować przede wszystkim tym wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób za, zaangażowali się i przyczynili się do uświetnienia dzisiejszej uroczystości. Dziękuję wszystkim wychowankom, a robię to wszystko w imieniu własnym, rodziny i wychowanków. Te podziękowania kieruję do wszystkich. Dziękuję wszystkim, którzy są obecni, którzy uświetnili swoją obecnością tą dzisiejszą uroczystość.
Do hymnu.
Wszystko, co nasze, Polsce oddamy, w niej tylko życie, więc idziem żyć. Świty się bielą, otwórzmy bramy, rozkaz wydamy, wstań słońce idź. Ramię precz, słabość róż, ducha też ojczyźnie miłej służ. Na jej zew, w bój czy w trud, pójdzie wraz harcerzy polskich ród, harcerzy polskich ród.
O, chyba mieli dobrą podkładkę.
Brawo! Rozpaliło się ognisko, dając nam dobry klucz znak. Siedliśmy wszyscy przy nim blisko, bo w całej Polsce siedzą tak. Siedzą harcerze przy płomieniach, ciepły blask ognia skupia ich. Wszystko co złe to szuka cienia, do światła dobro garnie się. Siedzą harcerze przy płomieniach, ciepły blask ognia skupia ich. Wszystko co złe to szuka cienia, do światła dobro garnie się.
Pierwsza drużyna harcerska w Michałkowicach powstała trzynastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku i nosiła początkowo imię Adama Mickiewicza. Wzorowana na ideałach skautingu, prężna i aktywna, rozwijała się szybko i nabierała znaczenia nie tylko w środowisku miejscowym i rejonie, ale również na arenie ogólnokrajowej. Stała się nowym ośrodkiem polskości na śląskiej ziemi. Do tej drużyny wstąpił czwartego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku właśnie nasz druh Stanisław Dykta. W krótkim czasie został zastępowym, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku jako dziewiętnastoletni instruktor prowadził pierwszy obóz harcerski. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku nastąpiło połączenie męskiej drużyny z dwoma drużynami żeńskimi. Powstał szczep harcerski, którego komendantem został harcmistrz Stanisław Dykta. Szczep ten był jednym z najprężniej działających w całej chorągwi katowickiej. Wynik działalności szczepu i wszechstronnej systematycznej pracy wychowawczej druha Dykty z michałkowicką młodzieżą zostały docenione. Doceniono również działalność na rzecz społeczeństwa Michałkowic. Dowód uznania przekazano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku we władanie szczepu okazały dom harcerza, którego fundatorami były kopalnie Michał i Siemianowice, a który służył dzieciom i młodzieży przez wiele lat. Trudno zliczyć ilość kolejnych roczników młodzieży będących jego wychowankami. Harcerze pamiętają go jako wspaniałego organizatora i komendanta około sześćdziesięciu stałych i wędrownych obozów oraz zimowisk.
Płonie ognisko i szumią pnieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie z okresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumnie wieje i dębowy huczy las. O rycerstwie z okresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.